Witam, nazywam się Krzysztof Świder, jestem dyplomowanym naturopatą, refleksologiem, wykładowcą refleksologii w Studium Edukacji Ekologicznej i Profilaktyki Zdrowia we Wrocławiu. Aktualnie jestem w trzymiesięcznej podróży po Indiach, ale ona już dobiega końca i chciałem Was zaprosić, bo to już niedługo, piętnastego marca, na moje szkolenie z refleksologii. Będzie to szkolenie pierwszego stopnia. To szkolenie jest przeznaczone dla osób, którzy, które nie miały pojęcia, nie mają pojęcia o refleksologii, nigdy się z nią nie spotkały, ale także tych, którzy już w jakiś sposób z refleksologią miały styczność. To szkolenie będzie pierwszego stopnia. Osoby, które już brały u mnie udział na moich szkoleniach, będą lub po tym szkoleniu będą mogły skorzystać ze szkolenia drugiego stopnia. Ja jestem pasjonatem refleksologii. Teraz, będąc tutaj w Indiach, dokładam do tej mojej wiedzy, którą zdobyłem, jeszcze takie aspekty duchowe, umiejętność właśnie ochrony terapeutów. Z tym wszystkim będę starał się dzielić, będę się dzielił z wami, no bo cóż, przecież nie chcę tego zatrzymać dla siebie, nie robię tego, tego dla siebie, tylko po to, żeby, żebym mógł przekazać to dalej, bo to jest właśnie takie najpiękniejsze, gdzie zdobywasz wiedzę, coś umiesz, odkrywasz i później dzielisz się z tym z ludźmi wokół ciebie, chętnymi, możesz im w ten sposób pomóc. To bardzo cieszy, raduje. No cóż, najbliższe szkolenie refleksologii we Wrocławiu, piętnastego szesnastego marca, ale to nie koniec, bo to jest dopiero początek. Będę prowadził szkolenia już nawet częściowo, częściowo te szkolenia się odbyły i, i mam bardzo dużo zapytań o, o właśnie takie szkolenia od Polaków w całej Europie, także ja jestem otwarty, zresztą ci, co mnie znają, to wiedzą, że jestem najbardziej mobilnym refleksologiem, na pewno w Polsce, ale rozszerzam swoją działalność na, na Europę, na świat. No dlaczego nie podzielić się tym, co, czego się nauczyłem z Polakami na całym świecie. Także marzec Polska, następnie zobaczymy, co życie przyniesie. Tutaj Indie też bardzo dużo mi pokazały, jak, jak wysoki poziom refleksologii jest w Polsce, jak, no, super zobaczyć, że to, co, to, co umiem, to, co, co wykonuję, co robię, to jest naprawdę, naprawdę taki, taki wysoki poziom światowy.
Z tego, co też ja wiem, no, refleksolodzy w Polsce są bardzo, bardzo dobrze wyszkoleni i chcemy, chcemy to, ja bym to chciał, żeby to rozszerzyć na, na, na Europę, na świat, pokazać, no, w czym my jesteśmy dobrzy, w czym ja jestem dobry, bo, bo <laughs> mogę tutaj gwarantować tylko za siebie. Także zapraszam Was najmocniej na to szkolenie. No na pewno nie będziecie się nudzili. Ma się do czynienia z metodykiem dydaktyki z wojska, także szkolenia są prowadzone metodycznie, jest cały czas ogień, także z działaniem i będziecie zadowoleni, bo ja wiem, że ja Wam to przekażę najlepiej, jak będę potrafił, a jak do tej pory wychodzi mi to bardzo dobrze. Dziękuję i zapraszam Was i pozdrawiam z upalnych Indii.